O nie. O, no jeszcze ping, no zajebi... What? Pojebane. Ty, no co jest?
Bo wejdę do samego.
Ej, Daniel, Daniel. Daniel. O. Co jest? Daniel! Daniel! Daniel, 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 Daniel.
Daniel, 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 Daniel.
Daniel, Daniel, Daniel. Czemu nic nie mówisz?
Nie słychać.
Nie wiem, się obraziłeś czy coś? Co?
Chodzi.
Daniel, weź podgłośnij mikrofon czy coś, jesteś strasznie cicho.
Głośniej mikrofon, to nie.
No jak nie dasz?
Jak podgłośnie, to będę miał znowu przestery.
No ale teraz jesteś strasznie cicho i cię w ogóle nie słychać.
Tomi, Tomi, daj papieża, nie bądź Żyd, daj papieża.
Czekaj.
Daj papieża.
Nie wiem, nie słyszę cię, jesteś strasznie cicho. A właśnie, Daniel.
Ja myślę, że teraz do ulepszarki.
Ej, Barkaj.
Co?
Tobie też tak pojebanie skakał ping?
Tak.
A, to czyli nie tylko ja.
Chodź. Ej! Halo, możecie mnie wpuścić? Też jestem klasą D.
Halo, otwierać.
A ja akurat naukowiec, to spadać.
No, to on nam nie otworzy.
Tomi, daj papieża.
Żartuję.
O. O Boże. To nieźle, to trochę zjebałem. No, ale to trochę przez te lagi też. I też przez to, że próbowałem z Danielem się skomunikować. O no nie, jeszcze ochroniarze. O kurwa, niewidzialny! Nie, niewidzialny. Nie mogę.
Mhm. O! Okej. Dobra. To amunicja. Kurwa. O! Pojebane! O, jeszcze tutaj jest tego. A już myślałem, że to totalnie rozgrywka na stracenie idzie, a tu chuj. Może mi idzie. No, ale to właśnie, pytanie tylko, czy oni przełączyli. O, już wiem, co ja zrobię. Ja już wiem, co ja zrobię. Tylko pytanie, czy... Chyba tak, już pamiętam, pod co to miałem. Ja już wiem, co ja będę robił.
Hej.
Hej. Weź dawaj identyfikator tak na wszelki.
Wiesz co, 106 przed chwilą mnie złapała i jest niewidzialny.
Wiem, bo nie widziałem. Akurat te dwa SCP widziałem sam.
Jak widziałeś niewidzialnego, jak jest niewidzialny?
Znaczy, poczułem go.
O, tam jest jeden z naszych. Hej, kumplu.
Siema.
Jak coś, nie mam kanapki.
<laughs> Hej, siema.
Masz kanapkę? Weź mi daj kanapkę, bo ja ranny jestem, strzelałem
Okej.
Nie, nie mam, nie mam.
się z... A, dobra.
Bo bym umarł.
No, zrozumiałem, że masz i ten, tego typu.
Ej, czy ktoś gadał z komputerkiem i możemy wyjść teraz gate'em B?
A mnie sąsiadka złapała.
A macie kartę?
Ej, ja zgadnij, ej sąsiad. Ej sąsiad, ej sąsiad.
No on ma jakąś kartę.
Ej sąsiad, sąsiad.
Domi, jaką masz kartę?
Patrz, patrz jaką kartę mam.
Omni masz, chyba.
O!
Ten. Chodźmy do komputera. Kamerę zniszcz może. Albo... Ta kamera jest... No. O, pan z tłumika strzela, praktycznie.
O, tłumik.
A czego on strzela?
Czekaj.
Ej, czekaj. Ej, mam tłumik zamontowany, ale...
O, on strzela z mojej ulubionej broni. No to...
A ta modyfikacja zabiera tłumik, okej.
A, panowie, bo nikt z komputerkiem nie pogadał.
Ej, czekajcie, czekajcie. Bo ja chcę coś zrobić.
Nie, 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 nie. Nie, ty zdradzisz naszą pozycję.
No dobra.
Ej, bo musimy z komputerkiem pogadać.
No to możemy pójść.
Ej, to chodźmy naokoło, panowie.
Ja mam 14 HP, więc...
Panowie, idziemy naokoło, chodźcie.
Ej, Wiktor. Nagrywasz?
Oczywiście.
No i zajebiście.
To witam widzów. Elo, elo widzowie.
No, elo, elo.
Kradniemy content powitalny.
Potężny kontencik.
Ej, czekaj, zobaczmy, czy to nie ma apteczki. Ja zobaczę.
Ej.
Naokoło, naokoło chodź.
Ale to czy przez...
Naokoło.
A, bo on... No tak, on ma Omni, dobra.
Przez las. Mamy dostęp wszędzie. Ej, tu nie ma apteczki.
A bo to jeszcze tutaj przez biura jeszcze zapomniałem.
Tu apteczka jest, Typiarze, ma apteczkę mam.
To daj apteczkę, bo ja potrzebuję.
Ale on ma 12%.
A.
A.
To, <laughs> o nie, to przepraszam.
Debil. No.
<laughs> Idziemy przez lasek czy kartą?
Znaczy, no kartą idziemy.
No, chyba tak to bokiem przecież. No po co będziemy zmarnować czas?
A i preferuję... Ej, zamknij to. Ej, Domi, zamknij to, Domi, zamknij to, bo nikt tutaj nie ma dostępu poza nami.
To mam pomysł, a ja będę szedł przodem w takim razie, bo mam pełne zdrowie.
Szybę może wybijmy.
Ej, nie, bo to nie. Ej, pójść do Melona?
Nie, to kup. Źle słyszałem, tutaj pan?
Ej, cicho, Tesla, Tesla. Cicho bądź. O.
Zamknij to, zamknij to.
Dobra, panowie, chyba poszło.
Chyba tak.
Ej, gdzie, czekaj, czekaj, do mi, czekaj, czekaj na domie. Gdzie? O, jest, o.
Idę, idę, idę.
A weź, czekaj, daj jeszcze ID. Do mnie. Dobra, chodźmy. Ej, skoczymy jeszcze do zbrojowni?
No.
No, można.
Dozbroić się.
W sumie MTF wysadziły gate'a, więc wystarczy nam. Albo w sumie mamy do gate'a B dostęp.
Ale chodźmy B.
To mam pomysł. Wy możecie iść do zbroi, chyba żebym pójść z wami, bo ja mogę w sumie, ja już jestem...
Nie no, chodźmy razem, w kupie chodzić.
Dobra.
Ej, tędy, tędy, gdzie idziesz?
Ktoś tam chyba przebiegł przede mną.
Tędy już też można.
Tam chyba kogoś widziałem lub możliwe.
No tak, ale tamtędy będzie szybciej, tędy.
Uważajcie,
O, dobra, to Daniel, to Daniel.
Nasz, swój, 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 swój.
to nasz, nasz, nasz.
Jezus Maria, zesrałem się. Zesrałem się.
To chodźmy do komputerka wszyscy, chodź.
Ej, w ogóle, Daniel, co nie? Ja już myślałem, że tą rundę mam totalnie na stracenie, bo miałem takie, kurwa, no nic nie mam, wszystko ten wygrabione i tak patrzę, ty, martwe ciało i cyk, i się dozbroiłem.
Ej, powiedzieć wam ciekawostkę.
No.
Tak, bo jak mnie teraz słychać?
Dalej cicho, ale chyba lepiej.
O dobrze. Powiedzieć wam ciekawostkę, bo ja na początku, bo ja wbiłem, gdy się runda zaczęła, co nie? Ale
No.
No.
zapytałem się jednego gościa, czy by mnie nie zrespił i mnie zrespił, więc trochę oszukałem system.
Nice.
Tak, bo ja <clears throat> wystarczająco.
To do zbrojowni teraz?
Tak, do zbrojowni.
Czy wystarczająco, to bym nie powiedział.
Chodźmy, tylko on tak trochę cicho jest, ale jest dobrze.
No, mówiłem Danielowi to, że jest cicho.
Jakby, jeżeli nagrywasz sąsiad, to zobacz na nagraniu. Bo ja chcę.
W ogóle sprzedać wam ciekawostkę.
Jak chcesz, Daniel, to możesz zobaczyć też drugą perspektywę, jak wcześniej cię słuchałem.
Jaką ciekawostkę?
To byłeś bardzo cicho.
Czy wiecie o tym, co nie, że jak jesteście w ulepszarce, to słychać tego komputerka?
Bo chciałbym usłyszeć, jak to słychać, nie?
Serio?
Drip.
To nie wiedziałem.
No, bo mapa jest bardzo dobrze zrobiona.
Trzeba byłoby się pewnie słuchać i słyszeć jak tak.
Spaliłem sobie kartę w ogóle w lepszarce.
Otwieraj. I zamykaj to, zamykaj to od razu.
Tak, lepiej to eliminować.
Biorę Digla.
Ja w sumie zostaję jeszcze może tą brońkę, bo nie wiem, które tu są lepsze.
Ja biorę Desert Digla, panowie.
No dużo amunicji mogę wziąć.
Powiedz coś do mnie.
MTF wbił. Raz, dwa, raz, dwa, test mikrofonu, kakao.
Pokażcie ID.
A, w sumie dobra.
Co to jest?
Dobra. Ja mam Desert Eagle'a, to jest dobra broń.
Czekaj, bo mam tu jakąś dziwną emkę i nie wiem czy... A, dobra, nie biorę jej.
Weźmy to, co znamy.
To jest TMK, którą ulepsza się 20 lat?
C.
Co?
Pod C się ulepsza.
TMK mityczna ulepsza w 2 minuty.
O, nie słyszę cię totalnie.
To jest ta słynna MK, którą się ulepsza 2 minuty.
Ej, panowie, panowie, panowie.
Chyba tak.
Ej, panowie, może ktoś z nas weźmie snajperkę.
Ktoś się czuje pewny na snajperce?
Nie. Ja wezmę karabin.
Ja mam Deagla.
Nie.
To jest taka snajperka bez lunety.
Jak chcesz, Daniel, to możemy się zmienić.
Coś i
Mogę ci dać moją broń.
jak ta w SL-u, jak ten rewolwer z SL-a, prawda?
I to obojętne, szczerze.
Tak.
No to masz moją.
Dobra, chodźmy.
Jak kusi mnie, żeby strzelić tą całą amunicję, żeby ją wysadzić.
Nie. Nie, nie strzelaj w to.
<laughs> Spoko, strzelałem tutaj.
Bo ostatnio, gdy się broniliśmy tutaj, to ta amunicja prawie wybuchła.
O właśnie, widziałem na filmie, że strzelaliśmy w tą amunicję tam z Domim wtedy jak byliśmy. Ty tam się z errorem kryłeś tutaj w zbrojowni. I ja tak patrzę, że strzelaliśmy po amunicji.
No, no.
Ja się zdziwiłem, że ona jeszcze nie wybuchła.
Bo wiesz, bo pewnie jak przechodzi przez ścianę, to jest ten osłabiony czy coś.
Lol. No na pewno, bo przecież jakby w prawdziwym życiu przeszedł przez jakąś ścianę, to jest osłabiony, spowolniony i zdeformowany.
No tam. Ej, gdzie on poszedł? W prawo czy w lewo? Bo nie...
W prawo poszedł.
O, w prawo.
Czemu broń wyrzucił? A tam, dobra, nie, dobra, nie dobra.
Co, broń? A nie, to po prostu leżała.
Nie, nie, widziałem karabin.
A to czyli zabiłem tego kogoś, kto tu był chyba.
No bo karabin tam leżał.
Bo tutaj strzelałem się wtedy z MTF-em jakimś. I ja myślałem, że jeszcze żyje czy coś.
Chodźmy dłuższą drogą. Albo tędy w sumie.
O.
Tędy, nie no. Tędy.
Dobra.
No.
Pojebana jest ta Tesla.
Nawet jest.
Tam.
Przyszły
Ty.
To są ci, co zostali w ulepszarce,
Ej, chodźmy
Ej, wiem co D.
ci, co ich
przez lasek.
Tak, i Daniel przeżył, jeszcze
zostawiliśmy.
No na jest najlepiej.
Daniel.
Ej, ja mam pytanie, o co chodzi z tą Teslą, bo
Tutaj
Bo tamtego gościa zgubiliśmy.
ona raz szybciej się odpala, raz wolniej.
dwóch klasy D.
Bo ona się baguje czasami, ale na to wpływu
Ej, ale
Musi sobie poradzić.
ja nie mam akurat.
Nie
ja bym chciał od razu
Poczekaj, Elizabeth.
będziemy mieli HP tak.
powiedzieć, że nie dawajmy HP dodatkowego dla niewidzialnego, bo on jest zbyt OP ścierwem, kiedy ma tyle HP.
Ty, weźmy jaje.
Dobra, spoko.
Ale że kto?
Niewidzialny, to on miał 1400 HP, plus był niewidzialny, plus był tak szybki, że się nie dało od
Może nie zamykaj już tutaj.
W sumie ty idź pierwszy, bo ja coś mam loło.
niego uciec.
No
Ja mam.
Bez zamykania, oczywiście zamykania drzwi.
to tak, niewidzialny jest przejebany.
No, dlatego mówię, nie dawajmy mu więcej HP, bo to jest przejebane.
Czekaj, a ile niewidzialny ma HP?
Oryginalnie 800, ale teraz miałem chyba 1400 na
Ale to nie, to musi mieć z powrotem 800.
Weź łom.
Mam sticka.
Ej, zamykaj drzwi za nami, dobra?
No chyba, że zrobicie tego niewidzialnego na zasadzie, że on bije, a nie obszarowo bije.
Ej, pod którym jest wychylanie?
Chyba nie ma.
No, i też dodajmy Guide'om te gogle Night Vision, bo wtedy, bo co
To mi mówił, że jest.
Może nie wiem.
tak naprawdę Guidy mogą zrobić, jak go spotkają?
Może jest, ale trzeba sobie zbindować.
Może.
To nie wiem, ewentualnie dojebie to na propozycjach, żeby niewidzialnego kurwa ten
Ej, komputerkę trzeba przełączyć.
zdebufować.
Ktoś właściwie został jeszcze?
O, nerfić, o. Dobra.
Ta klasa D została.
Restart, restart, ja bym zrobił restart, to jest nieuczciwe.
Jeżeli możemy zawsze je ubrać.
Nie
Se grają, dobry gameplay robią sąsiad.
Dobra, mam pomysł, mam pomysł.
To mi daj papieża.
Dobra.
Daj kremóweczkę papieża.
Daj papieża.
<laughs> Zmienimy trochę gameplay zaraz.
Daj kremóweczkę.
Boże, ale to tak chujowo.
A co wprowadzisz SCP papież?
Tak.
Nie. Huberta zamieniłem w SCPK. Nie, no daj mu normalne, 2000 mu
<laughs> Zostanie jeden.
<laughs>
No daj mu 1000 przynajmniej, bo oni go od razu zabiją, expa dostaną.
Nie, jeden wystarczy Hubertowi.
Ale expa dostaną.
Jakie zło, kurwa, to jest.
No, niech będzie. Dobra. Pokażę klasę, żeby mnie wygrał.
Ty, ale właściwie jakby go ktoś zobaczył i zaczął uciekać bez sensu, to prawdopodobnie by tego. O, dobra. Jeszcze niech się okaże, że on to wygra, to będzie w ogóle piękne.
To są trzy klasy D ten wszystkie, lol.
Ej, dobra, Kłak, powiem ci, że pancerze dobrze działają, zobacz. Redukują obrażenia tak jak powinny, jest git. Siała.
Na co zauważyłeś, bo nie widziałem.
Ogólnie taktyka na te...
Mam pomysł. Chodźmy na kłady.
Rudline, co robi?
Daniel ma 3 HP.
Pamiętajcie jednym,
Ale oni są trójkę.
taktyka na tego wilka to jest taka, że musicie go gonić jak najszybciej. Nie możecie mu dać uciec.
Co ty gadasz, chłop? Po prostu przejeżdżasz go. Wiesz coś.
Fuck, wiedzą o tym.
Patrz, oni wybiegli tą klasą D, po co robią?
To jeszcze jak? Co rozjechanie psa wygląda jak kapitalny pomysł. W rzeczywistości też to robię codziennie.
Ale dostali.
Ale strzelanina.
Nie wiem, czy Hubert gada jako SCP przez Intercom.
Ale ty, to wygląda, jakby walka na muszkiety były, taki dym.
Maszynowy moją broń. Więc mogę ich mocno ostrzeliwać. Ale to, że jebani przez tędy. Pancerz przez B. Inaczej.
Siema, jestem Juggernautą.
Bo ty na mnie... Ta, a ja jestem papieżem. I co mi zrobisz?
Koledzy, jaki kanał?
Tak.
Dobra, idziemy na piątkę.
Jest już to
Halo, halo, o, akurat jest, widzę, że koledzy są. Wsparcie jest.
No oni tam stoją. Kliknij ten przycisk.
Gdzie wy jesteście?
O, zabiłem jednego chłopa.
Max!
Co? Ja, ła.
No, no weź się już ogarnij z tymi kładami.
No ale przecież ja tu jestem.
Gdzie? A to kto tu Aha.
Kneki. Dałeś go. Jaki debil.
Ja myślałem, że on już wchodzi.
Weź spierdzielaj tym kładem.
Ja... Proszę na nim, o, proszę mu dokonać jakąś egzekucję, bo ja nie wiem.
Możesz jak chcesz.
Na kim ja mogę to zrobić? Ja mogę
Zrób na Kanekim egzekucję.
To jest...
Mam nagrane to.
Problem zasadniczy jest taki, że ich tam jest kilku i nie wiem, który to.
Dobra, no to pójdę z tobą. Ja powiem ci, że masz zabić Kanekiego. Słuchaj, tu ja mam nagraną nawet zgodę tutaj.
Dobra, pogo. Mówisz tak tylko po to, żeby potem skasować tą zgodę i powiedzieć, że...
O pa, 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 biegnie, biegnie, biegnie! Ty, to był... O, jest pies, jest pies!
Co to jest? Co ty robisz? A, dobra.
Kurwa, strzelać do psa, strzelać do psa!
Uciekł.
Dobra, spierdolił, nie ma co go gonić.